Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Jak widzicie, miałam nagrywać Wam ogólnie filmik z jazdy skuterem. Fajno mieliśmy zobaczyć wyprawę, bo się zaczął sezon. Miała być lewa w górę, a jest niestety lewa w dół. Wiecie dlaczego? Ponieważ dzisiaj skuter mi niezłego figla w czasie na asfalcie wywinął. To dobrze, że nie na tym dużym, ogólnym, głównym, tylko na tym niegłównym. I po prostu przewalił się na mnie. A wiecie dlaczego? I się śmiejcie, skuter też potrafi zrobić krzywdę. Z tego względu, że gdy jechałam, ogólnie nagrywałam Wam filmik. No i po prostu mówię, fajnie filmik nagram, zmontuję. No i nie powinnam, ale nagrywałam, mówię, spoko. I kamerę zamocowałam na skutera. No i dobra, no i kamera była ładnie zamocowana, spadała, ale poprawiałam ją. No i co? No i po prostu już byłam gotowa, mówię, super, fajnie, będzie filmik, cudownie, po prostu mega. Będziecie mieli ten filmik, ja też się zadowolona. W końcu pojeżdżę moim skuterem, moją kolejną miłością, pasją. A co się stało? Ogólnie skrzywiam się z tego względu, że się dzisiaj bym połamała, ponieważ gdy wsiadałam na skutera, sprawdzałam sprawność skutera, było cacko. Wsiadłam na skutera, raptownie skuter zrobił czary mary, hamulce zginęły i po prostu zrobił mi, można powiedzieć, małą krzywdę. A krzywda jest no nie taka mała, ale jestem cała w siniakach, poobijana, wszystko mnie boli po prostu. Dobrze, że kask miałam, to mnie ratowało. Telefon się prawie roztrzaskał w drobny mak, no ale niestety po prostu cały filmik się nie nadawał. Stwierdziłam, że wam teraz spokojnie jak ochłodzałam, po tym walnięciu nagram filmik. Zobaczcie, co ten skuter mój mi zrobił. Ogólnie będzie mało widać, ale postaram się Wam pokazać tu. To jest wina skutera. Czekajcie, tu był siniak jeszcze gorszy, ale dzięki Bogu już go nie ma. Tu zobaczcie, jest kolejny akwarium. Zobaczcie tutaj, co jest. I to jest nie tylko to, kochani, ponieważ normalnie wszystko mnie boli, ale to jak przy walnięciu, tak? No i po prostu tu mam wszędzie siniaki od skutera. I to nie jest tak, że dawno nie jeździłam i nie umiem jeździć, ja umiem jeździć. Tylko po prostu wcisnęłam za dużo trochę w skuterze gazu. Co prawda skuter nie wyciągnie dużo, ale chciałam zetnąć zakręcik tutaj blisko. No i po prostu raptownie zginęły mi w skuterze hamulce. Ale jak dojdę do ładu ogólnie, to trochę się wykaraskam, przestanie mnie wszystko boleć. To po prostu, czekajcie, nos już jest ok.
No i po prostu, bo pędzel miałam z nosa. No i po prostu jak przestanie mnie wszystko boleć, to zejdę na dół, rozkręcę cały skuter, nagrywam oczywiście filmik, jak już przestanie wszystko boleć, bo na razie jestem pobijana i zobaczymy, czemu te hamulce zginęły, co się w tych w ogóle dokładnie hamulcach stało, jak skuter był sprawny. No i po prostu tak, jeżeli chodzi o ostatnią maturę, matura została napisana, także jednego stresiku mniej. Ogólnie stresu nie było, teraz mam mały stresik, bo nie wiem. Poszłam na całość z tą maturą, ale nie wiem ogólnie co i jak. Auć, wszystko mnie boli. Ale myślę, że zdałam. Rozszerzona historia, mimo że ją kocham, po prostu historię lubię. Ale średnia była, nie była ani ciężka, ani łatwa, po środku. I teraz mam kolejny mały stresik, zdać prawo jazdy. Zdać prawo jazdy na kategorię B i potem będę się starała o kategorię tiry i chyba przyczep, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie się staram o B. Ale tu najgorszy stres. Ja mam gorszy stres niż przed randką, albo po prostu <laughs> można tak pośmieję się przed pisaniem matury miałam. Tu jest najgorszy stresik. Iść i zdać te testy, bo jeździć to ja tak, w tym paluszku wszystko mam i w tym. Ale jeśli chodzi o testy, to taki stresik. Idę i wszystko umiem, co nie? Po nocach się uczy człowiek. Idzie człowiek zespany nieraz do tego Wordu. Dobra, całe nocami się kuje, żeby je zdać, zdać, zdać. Wbija się w to w głowę, wszystko umiesz, idziesz tam, siadasz w te miejsce. Szybko to strasznie, wszystko fajnie. Zestresujesz się i rąb testy oblane. Nie wiem, ale teraz postaram się pouczyć. Akurat poobijana jestem, ciężko mi się chodzi, <laughs> więc się pouczę, pokuję i zobaczymy, co to będzie. Dobra, kochani, do następnego odcinka, tylko już odcinka bezpiecznego. Pozdrawiam, buziaczki. A, bym zapomniała. Chcę podziękować również z całego serducha hejterom za wspaniałe hejty. To jest mój szczery uśmiech do Was. Dziękuję naprawdę bardzo z całego serca, nie tylko hejterom. Pozdrawiam rodzinę, znajomych i nie tylko. Również pozdrawiam moich kochanych hejterków, którzy piszą cudowne wiadomości do mnie na wiadomościach prywatnych, jak i również w Facebooku. Wysyłają listy bodajże. Ostatnio dostałam 2 listy niepodpisane. W skrzynce były, nie wiem od kogo, ale spoko. Naprawdę jesteście tak wspaniali. Szkoda, że nie macie oko w oko prosto w oczy się spojrzeć i powiedzieć, co wam leży na koparze, tylko robicie sobie fejki i tak dalej. Ale spoko, <laughs> mnie to bawi. Pozdrawiam was. Nic do tego nie mam, to jest wasze zdanie, ja mam prawo je wysłuchać, ja mam swoje zdanie, mam to gdzieś. Także tylko świadczy o niedojrzałości waszej, ale spoko, nie przyrównuję do tego, nie obrażając nikogo. No i co, kochani, no i ja się cieszę, że mi hejtujecie, z tego względu, że te wasze hejty zamiast mnie kopać do dołu i załamywać, to po prostu mnie walą do góry. Także mam coraz bardziej większą ochotę po prostu rozwijać swoje pasje dzięki hejtom i rozwijać, i rozwijać, i rozwijać. Także hejterzy z całego serducha Poobijanego co prawda już <laughs> Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, bo bez Was świat był nudny. Pozdrawiam.